Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Hurrcio, a to jest odcinek, który chciałbym, żeby każdy z was zobaczył. Mam nadzieję, że go nie wyłączycie, e, ponieważ są to informacje ważne dla was, tak samo jak i dla nowych ludzi, którzy tutaj przyjdą. E, film, jak widzicie, tytuł to Co dalej z M M T. E, zdecydowałem, że mm, warto o tym, żebyście wiedzieli, co dzieje się, co działo się przez ten okres czasu e, i dlaczego jest tak, jak jest obecnie, a nie inaczej. Mm, I żebyście się nie nudzili, to w tle postanowiłem, że będzie mój ocek z Legends of Equestria. Będziemy sobie trochę, nie wiem, chodzić po, po Ponyville czy coś ten deseń. Mm. Zacznijmy od najważniejszej chyba kwestii, czyli dlaczego nie ma regularnie filmów na YouTubie już w tym momencie. A kwestia jest taka, że na samym początku tego kanału było nas trzech. Pracowaliśmy wszyscy razem, ja, czyli Hurrcio, Jeffrey oraz Aplex. Mówię teraz tutaj o kwestii, e, o... Wybaczcie, jeżeli będę się zacinał, ale nie nagrywam tego bez... Nagrywam to bez żadnych scenariuszy, bez żadnych przycięć, bez niczego, żeby to brzmiało jak najbardziej naturalnie, żebyście zrozumieli, jaka jest sytuacja i że mówię to prosto, szczerze do was. Film może być niestety trochę przydługi, ale mam nadzieję, że uda mi się to jakoś ogarnąć. Mówię tutaj o kwestii już tej, kiedy byłem już na kanale. Przed tym był tylko Jeffrey i Aplex, a jeszcze wcześniej był Jeffrey i jego kumpel. W każdym bądź razie przechodzimy już do kwestii, gdzie ja dołączyłem do teamu, więc robiliśmy filmy we trójkę. Ja, Jeffrey i Aplex. Ja się głównie zajmowałem zrobieniem jakiegoś, jakiejś teorii, napisaniem jakiegoś scenariusza i często było tak, że oddawaliśmy po prostu z Jeffreyem swoje projekty Aplexowi, żeby on je pomontował. No i jakoś to wychodziło, tak? Yy, kwestia była taka, że zazwyczaj zajmowało to trochę więcej czasu Aplexowi, dlatego często wydarzało się też tak, że filmy były montowane przeze mnie bądź przez Jeffreya, a Aplex pracował przy jakichś większych projektach, tak jak trzydzieści nawiązań, które było i to były filmy, które robił Aplex w stu procentach. E, Kwestia jest taka, że obecnie na kanale filmy robię sam. Zresztą myślę, że zauważyliście to, że na kanale filmy pojawiają się raczej tylko z moim udziałem póki co. I myślę, że jest duża możliwość, że zostanie tak na zawsze już. Teraz przechodząc do płynnie do następnego tematu, czyli dlaczego właśnie filmiki na kanale robię teraz tylko ja. Jeżeli chodzi o Jeffreya, to sprawa jest tutaj bardzo jasna. On klarownie i jasno powiedział, że montowanie filmów już mu po prostu nie sprawia przyjemności i najzwyczajniej w świecie nie chce się do tego zmuszać. I jak najbardziej to rozumiem, nie mam do tego żadnych, żadnych pretensji do tego ani nic. Jest to jak najbardziej normalne, nie można się do niczego zmuszać, prawda? Jeżeli nie sprawia mu to przyjemności, to po co się zmuszać? Kwestia jest taka, że z tego co słyszałem, to pracuję nad kolejnym Zapytaj, ja odpowiem i prawdopodobnie jeżeli będzie się coś pojawiać od niego, to będzie to właśnie Zapytaj, ja odpowiem. Co do Aplexa, to kwestia jest zupełnie inna. E, nie jest to kwestia, która jest jakoś bardzo, bardzo trudna, czy coś ten deseń. Kwestia jest po prostu taka, że Aplex zazwyczaj robił na naszym kanale za montażystę, prawda? No i to wychodziło jako tako, czasami filmy wychodziły z jego ręki, czasami nie i trzeba było dłużej poczekać i tak dalej. Okej. Od jakiegoś czasu, niestety, ale nasze relacje nie były jakoś mega dobre. Yy, nie będę wnikał w szczegóły, prawda, bo tutaj nie można, nie można za bardzo wchodzić w szczegóły, bo to są prywatne sprawy troszeczkę. W każdym bądź razie powiedzmy, że nasze drogi się troszeczkę rozeszły i w jedną stronę i w drugą stronę. Ja mieszkam w Toruniu, Aplex i Jeffrey mieszkają w Poznaniu. Odległość pomiędzy Toruniem a Poznaniem to jest prawie sto sześćdziesiąt kilometrów. Więc jest to dosyć daleka odległość, więc nie mamy, tak jakby nie możemy częst- zbyt często się spotykać, prawda? Utrzymywanie relacji, dobrej relacji pomiędzy, mm, pomiędzy mną a nimi jest po prostu było trudne, ponieważ nie mogliśmy się zbyt często spotykać. Rozmawialiśmy tylko przez Discorda, ostatnimi czasy też coraz mniej rozmawialiśmy, no i ta relacja po prostu trochę nam się pogorszyła. Serwer się będzie restartował za trzydzieści sekund, więc zrobię szybciutkie cięcie, żeby tutaj was Żeby wrócić już do, do tego serwera, prawda? Więc szybkie cięcie leci. Ach, ta magia kina. Dobra, jesteśmy z powrotem. Eee, wracając do tematu. Po prostu nasze relacje się pogarszały. Oni mają swój serwer, Broni z Poznań. M M T, Discord też jest, ale jakoś, no po prostu, nie wiem, nie było tej interakcji, coś się zrypało. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o to, nie mam nic do Aplexa, Aplex prawdopodobnie do mnie też nic nie ma. Najzwyczajniej w świecie po prostu nasze drogi się rozeszły i nie ma sensu tego dalej ciągnąć, jeżeli nie ma takiej potrzeby i widać, że jest to troszeczkę sztuczne i nie ma jakby, wiecie, no nie ma sensu po prostu ciągnąć czegoś, co prawdopodobnie już by nie wyszło na tak dobrze jak ten. Znajomość znajomością, wszystko w porządku. Nie mam nic do Aplexa, Aplex do mnie na pewno też nic nie ma. Cały czas się spotykamy, często na ponymitach jakichś i tak dalej. Tyle, jeżeli o to chodzi. Dlatego yy, mam nadzieję, że ta kwestia jest wyjaśniona. Jesteśmy teraz na tym etapie, że jestem sam na kanale, sam tworzę wszystko i dlatego filmy nie są tak często, jak powinny być. Za co przepraszam, ale no ciężko jest, naprawdę ciężko jest robić filmy co tydzień, co tydzień teorię na przykład wrzucać, albo co tydzień coś bardziej ambitnego, jakieś top pięć, akcje i tak dalej. Jest to trudna sytuacja i trudno jest robić wszystko samemu. Dlatego jeżeli chodzi o przyszłość kanału teraz, możemy przejść już do tej trzeciej, ostatniej części. I tak film pewnie wyjdzie za długi, no ale mam nadzieję, że wysłuchacie go do samego końca. Jeżeli chodzi o przyszłość kanału, na pewno będę chciał robić materiały przynajmniej raz w miesiącu. To na pewno, bo nie chciałbym, żeby była znowu jakaś dłuższa przerwa, prawda, na kanale, no bo to nie ma najmniejszego sensu. Jeżeli jesteście tutaj, odzywacie się, widać, że jesteście aktywni, nie chciałbym tego porzucać, prawda? Dlatego film będzie na pewno raz w miesiącu. Raz w miesiącu to jest obiecanie, prawda? Obiecane, będziecie mieli raz w miesiącu film. Jeżeli chodzi o kwestie większe, że częściej te filmy, to zobaczymy, ale prawdopodobnie uda mi się zrobić tak, żeby filmy z gameplay, tak jak teraz są wrzucane, kucykowe gaming, były po prostu co tydzień albo co dwa.
Yy, wiem, że wam się to może mniej podoba niż teoria albo coś większego, ale uwierzcie mi, że nagranie gameplayu to jest po prostu usiąść przy komputerze, włączyć nagrywanie, nagrać odcinek, przerenderować to w Adobe Premiere Pro, w którym, w programie, w którym montuję, no i odcinek jest gotowy do wrzucenia, więc tak naprawdę przy tym nie ma większej roboty i jest to coś, co jest prostsze do zrobienia i na pewno takie odcinki będą pojawiały się częściej. Te większe, no niestety, prawdopodobnie raz w miesiącu, może nawet na przykład co dwa miesiące. Nie mam pojęcia. Kwestia jest też taka, że jak pewnie słyszycie teraz na filmie, jestem alergikiem i przez większość czasu mam zatkany nos i mówię przez nos i to też nie brzmi najlepiej. Mam nadzieję, że też mi to wybaczycie, ale no często się zdarza tak, że jestem zakatarzony i nie jestem w stanie nagrać dla was odcinka, więc to też jest kwestia, która w jakiś sposób jest, że tak powiem, w, w tym, w tych czynnikach, które wpływają na to. Jest też... O, teraz można kopytkować i iść. E, jest też kwestia taka, że serial się już nam powoli ko- kończy, tak? Więc nie mam pojęcia, co będzie dalej. Na pewno będziemy mieli długą przerwę po e, sezonie dziewiątym, no bo nie wiadomo, co trzeba będzie robić, tak? Więc w tym czasie rzeczy na temat serialu mogą troszeczkę upaść, że tak powiem. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że coś uda nam się wylepić i coś tam będzie. Więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będziemy mogli robić dalej na temat generacji piątej filmiki i tak dalej. I cały czas coś będzie rozwijane i będzie można coś robić. E, no ale to już temat na odległe filmy i tak dalej. Teraz chciałbym się z wami już w sumie pożegnać, bo mam nadzieję, że wszystko powiedziałem. A, jeszcze czekajcie, jeszcze jedna kwestia. E, jeżeli chodzi o live streamy, to live streamy będą się pojawiać dosyć często. Mam nadzieję, że no przynajmniej raz w tygodniu jakiś streamek będzie wlatywał. Prawdopodobnie w piątki albo w soboty, coś koło, coś w jakieś te dni. Możliwe, że y, streamy będą przerzucone na Twitcha, na platformę Twitch T V, ale to jeszcze wam, w razie czego wam zrobię filmik informacyjny o tym i tak dalej. Więc na spokojnie, nie musicie się martwić. E, wszystko będzie w porządku. Czyli podsumowując, filmy póki co robię sam, więc będą one rzadziej. Większe takie, z teorią bądź topką i tak dalej. Raz w miesiącu bym chciał zrobić coś takiego. Jeżeli nie, no to napiszę na karcie społeczność, że się opóźni, i ale na pewno jeden powinien być. Co do kwestii filmów w tygodniu, to będą to prawdopodobnie gameplaye z różnych kucykowych gier.
Bo to po prostu łatwo się montuje, łatwo to można wrzucić, jest i będzie. No i live streamy, które będą się regularnie pojawiać, więc zapraszam do subskrypcji, zostawienia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkim, z powiadomieniami i tak dalej. Mam nadzieję, że taki szczery film, w którym tłumaczę różne rzeczy, dlaczego na przykład nie ma filmów i tak dalej, wam się spodobał. Wybaczcie, że to tak wyszło, ale no czasami w życiu tak bywa. Mam nadzieję, że jesteście w stanie to zrozumieć i po prostu będziemy mogli dalej kontynuować to wszystko, co tutaj jest na tym kanale. Eee, Hurrcio się zawstydził, albo nie wiem, co się stało, ale widać, że jest taki zawstydzony, albo poszedł po prostu spać. Jejku, to można spać w tej grze. U, U W. Także trzymajcie się i do usłyszenia już w przyszłym materiale. Na razie!